Miejsce 993, nazwisko Półtorak, 5070 osób w całej Polsce. Miejsce 976, nazwisko Zawisza, 5073 osoby w całej Polsce. Miejsce 923, nazwisko Mach, 5392 osoby w całej Polsce. Miejsce 899, nazwisko Kokot, 5495 osób w całej Polsce. Miejsce 869, nazwisko Gola, 5674 osoby w całej Polsce. Miejsce 848, nazwisko Śledź, 5923 osoby w całej Polsce. Miejsce 816, nazwisko Smoleń, 5869 osób w całej Polsce. Miejsce 700, nazwisko Sęk, 6702 osoby w całej Polsce. Miejsce 651, nazwisko Kos, 7253 osoby w całej Polsce. Miejsce 640, nazwisko Prus, 7166 osób w całej Polsce. Miejsce 630, nazwisko Robak, 7245 osób w całej Polsce. Miejsce 607, nazwisko Kita, 7473 osoby w całej Polsce. Miejsce 605, nazwisko Kogut, 7527 osób w całej Polsce. Miejsce 579, nazwisko Bojko, 7030 osób w całej Polsce. Miejsce 569, nazwisko Dec, 7713 osób w całej Polsce. Miejsce 557, nazwisko Woś, 7828 osób w całej Polsce.